Danusia jest stąd, jest nasza. I jeżeli Kaszubi nie poprą swojej osoby, to ja naprawdę zwątpię po raz drugi.
Czego się Danusia nie podejmie, to wykonuje to z pasją, zaangażowaniem, ogromną wiedzą, umiejętnością i jestem przekonany zawsze sukcesem.
To, że my znajemy Danusię. Ona tiłe so krucy w powiece, wśród nas, w Kartuzach. To jest to najważniejsze. Mnie się marzy tyś, żeby to było na ladzy głosowanie. Nie na listę, i chtoś tam palcem wskazuje, kogo sobie wybrać, a kogo nie. My znajemy ladzy wsiądzy, gdzie my mieszkamy. I my wiemy spod wyższego tyle. Od początku, jak on mały był i wielki, to to je. I takich ludzi my chcemy. I tak je Danusia.
Dlaczego popieram panią Danutę Rek w wyborach do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej? Ponieważ jest osobą stąd, z Kaszub. Kaszubi potrzebują swojego reprezentanta w Sejmie. Pani Danuta jest osobą o olbrzymim doświadczeniu. Jest radną Sejmiku Województwa Pomorskiego. Jest osobą tryskającą pozytywną energią. Jest osobą bardzo uczciwą, rzetelną. Dlatego popieram panią Danutę Rek.
Danuta Rek. Popieram z serca.
Danutę Rek.
Danuta Rek.
Danutę Rek. Kaszëbë górą.